12. edycja bardzo ważnego wydarzenia, bardzo ważnej imprezy w województwie śląskim Industriada. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby zrealizować to wydarzenie. Myślę, że w sposób bezpieczny, otwarty, taki, który pozwoli naszym uczestnikom cieszyć się tym wydarzeniem, przede wszystkim obejrzeć jak najwięcej obiektów.
Industriada będzie powiązana z kampanią promocyjną, która się już toczy w tej chwili. W zeszłym roku nawiązaliśmy współpracę z panem Tomaszem Rożkiem, znanym dziennikarzem i popularyzatorem nauki. Całość tych działań jest właśnie pod hasłem Technika to Was zaskoczy.
Będziemy opowiadać o świetle, o świetle naturalnym, o świetle sztucznym. I tego dnia będą Państwo mogli zobaczyć, w jaki sposób konserwuje się dzieła sztuki, będą Państwo mogli zobaczyć, w jaki sposób digitalizuje się dzieła sztuki.
Za rok albo dwa właśnie elektrociepłownia Szombierki będzie kluczowym elementem Industriady.
Dzisiaj wiem, że mam mocnego partnera, który czuje ten temat i wie, czym jest dziedzictwo kulturalne i że następne pokolenia powinny mieć również tę szansę dotknięcia tej epoki. To dobra wiadomość również na inaugurację tego wspaniałego wydarzenia, bo jest szansa na to, że rokrocznie będzie one lepsze, a w stosownym czasie ta perełka architektury postindustrialnej wróci na jego trasę.